Czy wiesz, że słowo you tak naprawdę znaczy wy? Często ludzie się dziwią, że po angielsku tylko jest you. I you znaczy jedna osoba, ale też wiele osób. Ale jak patrzymy na angielski język tak historycznie, to się okazuje, że you tak naprawdę znaczy wy. Albo przynajmniej tak było w przeszłości. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
I szybko przed zacznięciem chciałem powiedzieć, że jak Ci się podoba nasz kanał i nasz content i chcesz więcej pomocy z Twoim angielskim, to sprawdź na dole w opisie, bo my stworzyliśmy specjalnie dla Was bezpłatne siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. Jak masz więcej pytań, sprawdź linka na dole w opisie. To oczywiście w dzisiejszych czasach you nie znaczy wy. You znaczy ty i też zależy od kontekstu, ale you też może znaczyć wy. Ale bardzo, bardzo dawno temu w Anglii, jak jeszcze Ameryka nie istniała, to ludzie mówili ye albo thou. I też mówili thee, że thee i thou jest to samo, tylko że to jest jakaś odmiana. I thee i thou znaczyło ty. I słowo ye znaczyło wy. Ale dodatkowo słowo ye, to znaczy wy, się używało zamiast pan. Chyba wiesz, że po rosyjsku i chyba po ukraińsku, ale nie jestem pewny. Oni nie mówią pan, oni mówią wy. To znaczy, że po rosyjsku wy znaczy wy, ale też znaczy pan albo pani. To jest forma grzeczności. To jak jest jedna osoba i to jest ktoś, kto ma, nie wiem, wyższe stanowisko e, niż ty, albo może to jest ktoś, kogo nie znasz i chcesz pokazać szacunek, to mówisz wy zamiast ty. I dokładnie tak samo było w Anglii dawno, dawno temu. To jak rozmawiałeś z kolegą albo ktoś, z którym miałeś dobrą relację, to mówiłeś thee albo thou. Jak mówiłeś do dużo ludzi, to mówiłeś ye. Tak, what are ye doing? Znaczy, co wy robicie? A jak też rozmawiałeś z szefem, to wtedy też mówiłeś ye, bo ye znaczyło wy. Ale potem jakoś to się zmieniło. I nie wiem dokładnie, jak to się zmieniło. Prawdopodobnie to się naturalnie zmieniło, bo tak języki działają. I chyba ludzie zdecydowali, że thee i thou, to znaczy ty, było tak za mało formalne. I zaczęli mówić ye do wszystkich. To znaczy, że oni mówili po prostu wy do wszystkich, żeby być grzeczni. I tak to po prostu zostało. I ludzie przestali mówić thou albo thee, I tylko mówili ye, i ye znaczyło wy, albo też pan. I oczywiście z czasem ye się zmieniło na you. Ale myślę, że tak dziewięćdziesiąt dziewięć plus procent native'ów z angielskiego nie wiedzą o tym. Ja myślę, że Amerykanie i prawdopodobnie każdy, który jest native'em, oni nie myślą o, po pierwsze, formach grzeczności. E, oczywiście można powiedzieć sir i ma'am, ale to jest dodatkowe. Na przykład się mówi how are you today, sir? Albo how are you today, ma'am? I możesz tak powiedzieć, ale nie musisz. I osobiście uważam, że to jest nawet lepsza forma grzeczności po angielsku, jak mówisz sir i ma'am, przez to, że nie musisz to robić. I wtedy dla mnie przynajmniej to jest tak naprawdę taka prawdziwa forma grzeczności, bo wybierasz, żeby być grzeczny. Ale po angielsku jak musisz powiedzieć sir i ma'am, to przynajmniej dla mnie to przestaje być grzeczne, przez to, że to jest wymuszone. Ludzie, którzy są najbardziej grzeczni dla mnie w Polsce, mówią na mnie ty. I dodatkowo ci ludzie w Polsce, przez moje doświadczenie, którzy byli najbardziej niegrzeczni, którzy byli chamscy, prawie zawsze mówili na mnie pan. To osobiście uważam, że często pani, pani nie jest grzeczne. Albo ludzie to mówią, bo muszą to mówić, albo to mówią i są chamscy? Okej, wiem, że pewnie się ze mną nie zgodzisz, to jest tylko moja opinia. Wiem, że w Polsce uwielbiacie pani, pani, to nie będziemy się o to kłócić. Ale w Stanach o tym się nie myśli i oczywiście jak chcesz, możesz powiedzieć sir i ma'am, ale nadal na wszystkich mówisz you. Ale też myślę, że Amerykanie nie myślą o tym, że nie ma czegoś takiego jak wy. Jak nie znasz takiego słowa jak wy, to czemu byś myślał o tym, że nie ma takiego słowa jak wy? To czy można powiedzieć you, jak mówisz do kilka osób? Tak, ale przeważnie tego nie robimy. Większość czasu mówimy you guys, ale to zależy, skąd jesteś oczywiście. Myślę, że większość Amerykanów albo mówią you guys, albo jak mieszkasz na południu, to mówisz y'all. I y'all jest skrót od you all, to znaczy wy wszyscy. Ale myślę, że przeważnie nie mówimy you, jak mówimy o wiele osób. Jak ja bym rozmawiał z całą grupą, bym nie powiedział what are you doing right now? Jakbym powiedział what are you doing right now, albo what are you gonna do later, to ktoś by to zrozumiał, że ja, co ja będę robił. Dlatego mówimy what are you guys gonna do? Albo what are y'all gonna do? Osobiście nie mówię y'all, bo się nie wychowałem na południu, ale na południu wszyscy mówią y'all. W niektórych miastach ludzie mówią yous albo yous. Hey, what are you doing?
Albo what are you doing? Ja się wychowałem w Filadelfii. To jest bardzo typowe, że ludzie mówią yous albo yous. Hey, what are you doing? To znaczy wy. I też chyba w Szkocji oni mówią yous, ale myślę, że native'i nie wiedzą o tym, że you jest od ye i ye znaczyło wy i też była forma grzeczności. Nikt o tym nie myśli i prawdopodobnie nikt o tym nie wie. To teraz wiesz, że dawniej you znaczyło wy i you znaczyło pan i pani. Ale w dzisiejszych czasach you znaczy ty. I czy możesz powiedzieć you jako wy? Mm, może. Ale jest lepiej i bardziej naturalne, żeby powiedzieć you guys, albo y'all, albo yous. Zależy, gdzie mieszkasz oczywiście. Ale też muszę powiedzieć, że w dzisiejszych czasach niektórzy ludzie uważają, że you guys jest niepoprawne przez to, że guy znaczy facet. Oczywiście guys dla mnie znaczy ludzie. Zależy od kontekstu oczywiście. Ale niektórzy ludzie uważają, że o, nie może powiedzieć you guys, bo wtedy to tak to brzmi, jakbyśmy mówili o facetach i jak tam jest kobieta, to jest niepoprawne. Osobiście z tym się nie zgadzam i myślę, że większość Amerykanów się z tym nie zgadzają i po prostu się mówi you guys i to znaczy wy. To jest tak samo, jak się mówi na kogoś pan. Hej, to nie znaczy, że on ma ziemię i zamek i ma chłopów, którzy pracują dla niego. Nie, po prostu znaczy ty. I tak samo jest you guys, że to znaczy wy. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś. Sprawdź linka na dole, żebyś dołączyć do naszego wyzwania i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.